Bla bla bla. Bla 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 bla.
Patrzą na mnie typy, gdy próbuję coś to zwrotką. Na co cringe bitch, na co teamową idiotką. Na co cringe bitch, na co wisi se na pętli. Co z tego, że punk, ważne, że dzieciak wyświetli. Na co to jest głupia suka, ten ty w YouTubie szuka. Do drzwi komornik już puka, zamiast lampą mamy żuka. No i co powiesz dla wnuka, że to jest twoja chałupa? Żałosna jest wasza grupa, ten wasz team to cringe kupa.
Czaro.
Czaro to ten lamus niby NBA, ledwo robi wsad, ale ponoć wtedy jest mu lżej. Pajac Teamu XD, jak go widzisz, to w twarz mu się śmiej. Stoi 7 lat, wszystkie 7 wypożyczone. Team X to beczka, odbita piłeczka, każda z nich to suka, każdy z nich cipeczka.
Zero potencjału, jedzą chochle kału, by wyświetleń nie było za mało.
To jest Monia, to ta Monia schiza. To ta suka, której nie chcesz lizać. Jak tak na nią patrzę, to chcesz się żygać. IQ pod poziomem morza i to mocno widać. Na mieście nie oszczędzają słówek. Monia to jest Monia, tępa jak ołówek, cała na czerwono cycami nam kręci. A że każdy 15-latek chciałby z nią chwilę spędzić.
Ha, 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 ha. Już nie Team XD, bo XD2. Gdzie jest cała wasza matka stewardowska, bo ktoś was utrzymuje, ale to gówno da.
Wiesz, kto jest pustakiem. Wiesz, kto jest team rakiem.
Utkaj mordę klakier, bo gówno potrafisz i stanąłeś tu okrakiem.
Oh really? Rodzice mnie skrzywdzili? Jestem taką lekcji, której nie wykształcili. Kasjerka Biedronki, a mnie nie nauczyli tego, jak wydawać resztę. Wait, oh really? Really? Bardziej fioletowa niż z kartuna Chowder. Kiedyś Disney XD, teraz samo XD skarbie. Wszyscy cisną bekę, ale mam to w dupie. Bitch please, jestem cringe seterką, robię sobie dziubek.
Najgłupszy w stadzie, papa zjeb. Mądrzejszy jest nawet Beszamel. Nagrywałem odcinki dzieciom minecraftowe.
Ale co tam wolę kontenty cringe'owe? Poszła!
Drama, bo to wybija moc. Nie chcę współpracy kawa, a nawet gwiazda porno.
Razem wierzymy, że to wszystko jest takie proste. Team X to rodzina, Team X Wjeżdżam zardzewiała, taki kolor mi wybrali.
To żałosne.
Trochę sukowata i też mam na bani. Jedzie pendolino, efekt domino, kończy się spiną. Lecę po tym bicie jakby jesienną anginą. Jestem w sumie homework, ale jak użyć patelni? 7 grzechów głównych, tacy głupi i bezczelni. Chromosów mamy w pełni. Kończę już nawijać, bo aż w uszach mi bębni.
Wow, leksiu nie lekcji, wjeżdżam na grubo, cringe i głupie teksty. Yeah, wow, nie mieści się w głowę, jak dużo zjeść mogę, nie wierzysz to powiedz. Yeah, wow, topimy się w bicie jak świnia w korycie, której umknie życie. Yeah, wow, najlepszy w rodzinie, no bo trochę kminie, lecz Team XD zginie. Yeah, wow.